I want to share this emptiness with you. I want to share this wilderness of failure. The others have built you a highway, fast lanes in both directions. I offer you a journey without direction, uncertainty, and no sweet conclusion.
Wyobraźcie sobie życie w czarno-białym pokoju. Więcej nawet, wyobraźcie sobie, że urodziliście się w nim, że nie ma jak się z niego wydostać i teraz spędzacie czas wśród każdego odcienia szarości, oglądając stare filmy z Janet Gaynor, czytając pozbawione ilustracji książki, trochę frustrując się, że na obiad znowu czekoladowe płatki z mlekiem, dokładnie to samo, co przez ostatnie ponad tysiąc tygodni. Bo to nie tak, że nie widzicie koloru, że nie macie o nim żadnego pojęcia, wręcz przeciwnie, w tej pozbawionej barw sytuacji i tak wiecie o nich wszystko, co można wiedzieć. Możecie nawet wyobrazić sobie, że jesteście neurobiologami, że dobrze wiecie, że to fale świetlne o długości od trzystu osiemdziesięciu do siedmiuset czterdziestu nanometrów pobudzają wrażliwe na kolejno niebieski, zielony i czerwony receptory na siatkówce w tylnej części oka, że stamtąd sygnały trafiają układem nerwowym do mózgu, który interpretuje jako konkretne widzialne barwy wszystkie informacje przekazane mu przez układ wzrokowy, że w takim razie to, co ostatecznie widzimy, kolor, jest psychologiczną właściwością naszych wrażeń wizualnych, a nie fizyczną cechą przedmiotów lub świateł, na które patrzymy. I wyobraźcie sobie, że wiecie jeszcze więcej, że jesteście największym ekspertem w dziedzinie barwy i światła, ekspertem, który jest jeszcze bardziej ekspertem niż na przykład Isaac Newton, a Newton, starając się zrozumieć barwy lepiej, wbijał sobie tępe igły do oczodołów, opisując po kolei swoje własne wrażenia świetlne. To chyba mówi całkiem sporo o miejscu, w którym jesteście. Więc teraz na koniec wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie coś dziwnego dzieje się w pokoju, że może jakaś dziwna siła zagina czasoprzestrzeń i wśród otaczającej was szarości, gdzieś zaraz obok, pojawia się zwykła różowa piłka. Pierwsza kolorowa rzecz, jaką w ogóle widzieliście w życiu. I pytanie w takim razie, czy po spojrzeniu na piłkę wiecie o kolorach więcej? Czy prywatne doświadczenie różowego daje wam nową wiedzę? Czy można w takim razie powiedzieć, że istnieje wiedza, którą da się zdobyć tylko doświadczeniem? I na samym początku jest chyba całkiem kuszące odpowiedzieć, że tak. W sensie, dowiadując się, jak wygląda różowy, można intuicyjnie założyć, że rozumie się go lepiej, że poznaje się różowość różowego, tak samo jak patrząc na inną piłkę poznałoby się niebieskość niebieskiego czy zieleń zielonego.
Tylko w takim razie to brzmi jak trochę przyznanie, że fizyczna wiedza, w której przed chwilą byliście ekspertem, nie jest jednak wszystkim, że istnieje jakiś pozafizyczny, indywidualny aspekt naszej świadomości, jakaś pozafizyczna właściwość widzenia, która wymyka się wszystkiemu, co da się o nim wiedzieć. A to brzmi już nagle nieco mniej pewnie, dlatego warto może zrobić kilka kroków wstecz i zastanowić, czego tak naprawdę dowiadujemy się patrząc na różowy po raz pierwszy. Więc znowu, wyobraźcie sobie, że jako ekspert wiecie wszystko o kolorach. Wyobraźcie sobie, że wiecie wszystko o różowym. Wyobraźcie sobie, że wiecie nawet, że w rzeczywistości różowy nie istnieje. Bo tak się akurat składa, że w odróżnieniu od wielu innych barw nie ma swojego fizycznego odpowiednika w postaci pojedynczej fali świetlnej. Krócej, nie mieści się nigdzie w widzialnym spektrum pomiędzy trzysta osiemdziesiątym a siedemset czterdziestym nanometrem. Jeszcze krócej, nie ma go na okładce drugiego, najlepiej sprzedającego się albumu na świecie. Więc dlaczego w takim razie różowy, bo nie da się tego ukryć, jest? Cóż, wszystko zaczyna się od tego, że zdarzają się przecież sytuacje, w których mózg otrzymuje sygnały o więcej niż jednej długości fali jednocześnie, w których otrzymuje na przykład sygnał, który interpretuje jako czerwony razem z sygnałem, który interpretuje jako zielony i zamiast widzieć te dwa kolory w tym samym momencie, uśrednia ich wartość, otrzymując żółty, barwę, która w widzialnym spektrum znajduje się dokładnie pomiędzy czerwonym i zielonym. I w ten sam sposób czerwony i żółty uśredniają się do pomarańczowego, niebieski i zielony do cyjanowego. Byłoby to wszystko całkiem rozsądne i piękne, gdyby nie to, co dzieje się w przypadku połączenia fal interpretowanych jako niebieski i czerwony, czyli fal z końcowych wartości spektrum. Bo teoretycznie, jak widzicie, ich uśrednieniem powinna być zieleń, ale po pierwsze zieleń nie spisuje się chyba zbyt dobrze jako logiczne przejście w tej sytuacji, a po drugie, czym niby byłaby ta zieleń, skoro nie reagowałyby na nią wrażliwe na zielony receptory z tyłu naszego oka, przecież bezrobotne, gdy oko zajmuje się interpretowaniem fal z zakresu niebieskiego i czerwonego. Więc, aby jakoś na ten dylemat odpowiedzieć, mózg wymyśla sobie różowy, nowy kolor, który jest trochę jego autorskim wyobrażeniem, który zamyka koło barw, wygląda na swoim miejscu co najmniej nieźle, no i można w pewnym sensie powiedzieć, że jest dla zielonego oficjalnym uzupełnieniem. Yin dla jego yang, co najłatwiej zobaczyć przy powidoku, który pojawi się, gdy to zdecydowanie różowe kółko na białym tle wreszcie, po kilku sekundach, wytrzymajcie jeszcze kilka sekund, zniknie. Ale to wszystko to właśnie fizyczne fakty, o których można się dowiedzieć. Napisać o nich książkę, zrobić wideo esej, pojawić się w pokoju innego wychowanego wśród wszystkich odcieni szarości eksperta i przy czarnej kawie rozmawiać sobie o tym, czym według nauki różowy jest.
Tymczasem spróbujcie opisać koledze ekspertowi swoje osobiste wrażenie piłki, którą widzieliście wcześniej, i nagle okazuje się, że jest trochę trudniej. Że nawet mając przy sobie czarno-białe zdjęcie piłki, na którą ciężko już patrzeć inaczej niż przez jej różowy pryzmat, nie przekażecie nikomu niczego nowego, bo jak niby opisać różowość różowego, skoro samo słowo różowy nie brzmi różowo w żadnym języku? Skoro chyba jedyne wytłumaczenie wrażenia jakiejś barwy to dany i określony rodzaj jej zastosowania, mówiąc najprościej, definicją różowego może być tylko czyjaś lub czegoś różowość. I dlatego, jeśli cokolwiek wynika z tego, nazwijmy to eksperymentu myślowego, który jako pierwszy opisał Frank Jackson w artykule Czego nie wiedziała Mary, to fakt, że to, co zyskujemy patrząc na kolor po raz pierwszy, to nie żadna wiedza, ale wiedza jak. Pewien know-how, który pozwala odczytać, zapamiętać i rozpoznać różowy, ale w rzeczywistości nie przyczynia się do posiadania żadnych nowych informacji, tak jak do posiadania informacji nie przyczynia się na przykład sam w sobie napęd do dyskietek. Więc idąc tym tropem dalej, można by założyć, że osobiste doświadczenie różowego jako takie niczego nie znaczy, niczego nie mówi nam o świecie, ale z drugiej strony może po prostu znaczenie osobistych doświadczeń tkwi gdzie indziej. Bo choć to wiedza jest tym, co pomaga być i co pozwala poruszać się po życiu, to właśnie doświadczenia pozwalają dostrzegać i rozumieć, że to moje życie, że to ja jestem. O wiele ładniej brzmiałoby więc doświadczenie różowego nie jest faktem o nim, ale faktem o mnie, a tylko ta nieumiejętność przekazania faktu dalej jest tu trochę niepokojąca. Niepokojąca, bo skoro żadnymi słowami nie potrafimy objąć naszych doświadczeń, to nawet rozwiązanie wszystkich naukowych, więc możliwych do rozwiązania zagadek nie dałoby odpowiedzi na długie serie osobiście nurtujących pytań. Niepokojąca, bo może racją jest w takim razie, że o czym nie można mówić, o tym trzeba raczej milczeć, jak pisał Ludwig Wittgenstein. Niepokojąca, bo od Wittgensteina blisko już do nie tylko milczenia.
So what are you planning to do for the rest of your life?
Well, I, I shall start by committing suicide.
Champagne before you go?
Um, do you know, uh, I, I'd love a cup of tea.
Więc jeśli czujemy jakiś bezsens, to może jest to całkiem logiczna i słuszna reakcja na byle jakość języka. Na to, że nie da się na przykład opowiedzieć o wojnie osobie, która nigdy w życiu na niej nie była, na to, że nie da się doznać sufitu w kaplicy sykstyńskiej, poczuć jej zapachu, znając tylko na pamięć całą Wikipedię o seksualnych wyborach Michała Anioła i wszystkich jego pomysłach, na to, że próżno próbować wejść w skórę kogoś, kto wychował się bez rodziców, tylko dlatego, że kiedyś poznało się smutną historię Olivera Twista. Język zawsze będzie jak jakaś gra demonstracyjna i tak szczerze, ja też trochę gram teraz, brzmię ładnie, parafrazując sobie cytat Robina Williamsa, który na ławeczce w Good Will Hunting zdobywał Oscara, wyjaśniając Matta Damona scenariuszem, który Matt Damon sam mu napisał. Dlatego wróćmy jeszcze na chwilę do różowego, bo może jest jeszcze jedno rozwiązanie. Skoro nie da się po różowemu mówić, co jeśli spróbować po różowemu myśleć?
Banish the black Burn the blue and bury the beige. From now on, girls. Think pink. Think pink when you shop for summer clothes. Think pink. Think pink if you want that quelque chose. Red is dead, blue is through, green's obscene, brown's taboo, and there is not the slightest excuse for plum or puce or chartreuse. Think pink. Forget that Dior says black and rust. Think pink. Who cares if the new look has no bust? Now, I wouldn't presume to tell a woman what a woman ought to think, but tell her if she's gotta think, think pink.
Bo to był jakiś pomysł w latach pięćdziesiątych. Lata pięćdziesiąte miały być szczególnie dla kobiet, jak najbardziej różowe. Z różową szminką Marilyn Monroe, z różowymi sukniami pierwszej damy Mamie Eisenhower, z różowym, który miał mieć swój udział w ułożeniu na nowo zachodniego świata po wojnie i trochę jak na szatach Jezusa w renesansie, obiecywać tego świata zmartwychwstanie. Gorzej, że zmartwychwstania mają to do siebie, że całkiem szybko związują się z materializmem i pogonią za ich skutecznym spieniężaniem, przez co myślenie po różowemu raczej ciężko w tym przypadku utożsamiać z jakąś szczerą emocją i osobistym przeżyciem koloru, a łatwiej z oczekiwaną i uzależniającą konsumpcją różowych torebek, różowych butów, różowego wszystkiego tak naprawdę.
And that includes the kitchen sink. Think pink.
Myśleć różowo w latach pięćdziesiątych znaczyło w takim razie bardziej: w tym nowym powojennym świecie możesz być sobą, ale bądź sobą w precyzyjnie do tego przeznaczonej, różowej przestrzeni. Przestrzeni, której granice wyznaczyli oczywiście inni. I jedyne, co pozwolili sobie zabrać, to ten jeden kolor, który w rzeczywistości nawet nie istnieje. Więc choć Think Pink brzmiało całkiem uroczo w musicalu, który też nie robił przecież nikomu żadnej krzywdy, w jakimś sensie nie było daleko od marszu w wojsku. Bo tak jak w przypadku marszów, najgłośniejszym celem było to, by w ściśle określonym tempie, do ściśle określonego miejsca, spacerować w ściśle określony sposób. A jedyne, czego brakowało, to jakichś werbli na początku.
Ah. Banish the black, burn the blue, and bury the beige. From now on, girls. Think pink, think pink when you shop.
I kilkadziesiąt lat później tą dziurę po werblach załatał Derek Jarman, brytyjski reżyser, artysta, malarz, też gej, który gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku stwierdzono u niego obecność wirusa H I V, przyznał, że jedyne, na czym mu zależy, to powiedzieć o chorobie wszystkim i przeżyć rządy Margaret Thatcher. To pierwsze nie było łatwe, bo przez lata H I V równał się niemal całkowitemu wykluczeniu, to drugie jeszcze trudniejsze, bo Thatcher kończyła dopiero powoli drugą z trzech kadencji, a to, co robiła w ich czasie, raczej nie sprzyjało samopoczuciu żadnej mniejszości.
Too often, our children don't get the education they need, the education they deserve. Children who need to be taught to respect traditional moral values are being taught that they have an inalienable right to be gay.
I Jarman walczył z thatcheryzmem całkiem często, nie będąc zbyt subtelnym w metaforach o sytuacji homoseksualistów w Wielkiej Brytanii, snuł też ponure wizje postapokaliptycznego świata, do którego jego zdaniem to zacietrzewienie własnym narodem i brakiem empatii w końcu doprowadzi, ale akurat ta scena z The Garden, w której do cna różowa aktorka na tle roślin i parady równości tańczy szczęśliwa, przytulając się jeszcze czasami do dwójki chyba świeżo upieczonych tatusiów w różowych garniturach, to moment, w którym reżyser miał większe pretensje do swojego ogródka. Jak pisał w jednym z pamiętników, Stonewall było zamieszkami, które wydarzyły się w nowojorskim barze o tej samej nazwie latem sześćdziesiątego dziewiątego roku. Pierwszy raz w historii to nie heteroseksualiści odpowiedzieli cegłami, pustymi butelkami po piwie i spalonymi samochodami. Najlepiej w walce wypadli transseksualni. Sukienka stała się symbolem ich odwagi. Dwadzieścia lat później Stonewall, samowybierające się i często gratulujące sobie lobby, zawarło więcej niż to konieczne kompromisów z konwencją. Zamienili nasze zamieszki w herbatkę u babci, udają, że jedynym sposobem, w jaki mogą odnieść sukces, jest mit jednorodności i gejowskiej społeczności. Ale nasze życia są w liczbie mnogiej. Seksualność to różnorodność, zawsze tak było. Każdy orgazm niesie za sobą swoją własną wolność. I właśnie tą wolność ciężko dostrzec w scenie, która wszystko co możliwe zasłania różem, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku była dla Jarmana raczej ponurą wizją tego, jak może wyglądać przyszłość okraszona, jak to opisywał, sterylizowaniem seksualnych emocji i wplataniem ich w model tradycyjnej brytyjskiej moralności. Bo tego dotyczyły jego pretensje do części aktywistów, Jarman wierzył, że ich cele niesłusznie zakładają podporządkowanie się normom, którymi tradycyjny świat wielkodusznie godził się podzielić. Obawiał się, że jedyne co można w ten sposób wywalczyć, to przyszłość oparta na kilku marszach w ciągu roku, na przebieraniu się w różne różowe rzeczy, na różowym, który z taką samą łatwością co do kobiet przylegał do mniejszości seksualnych.
Hi folks, it's Boris Johnson. I'm very sorry I can't be with you today in the pink sombrero that I've sometimes worn at Pride, but I am with you in spirit.
Czy ta przyszłość jest teraz w takim razie? Cóż, Jarman nie miał nawet szans jej dożyć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, dwa lata po tym jak Margaret Thatcher odeszła na emeryturę, przegrał walkę z wirusem. Umarł oczywiście w trochę innej Wielkiej Brytanii, patrząc na tą dzisiaj z usankcjonowanymi małżeństwami i adopcją dla jednopłciowych par, być może widziałby trochę inaczej starania aktywistów, którzy uwierzyli, że aby coś zbudować, nie trzeba niczego burzyć.
Z drugiej strony to nie tak, że budowa się nie chwieje, skoro cały czas jest tematem politycznym, a w przekazach, które kogokolwiek obchodzą, wciąż więcej niż o poszczególnych osobistych przeżyciach, które są i były, mówi się o kolorowym logo Netflixa, o kubku w kawiarni, o opasce kapitana reprezentacji Anglii, który na domiar złego chyba jeszcze zostanie w Tottenhamie. I patrząc przez ten pryzmat, trochę trudniej dziwić się Jarmanowi, który nie za bardzo chciał ufać przyszłości pełnej tańczenia, jak zagrają. Który wierzył, że zamiast potulnie zgadzać się na jedną perspektywę patrzenia i przestrzeń określoną już jakiś czas temu, trzeba raczej tą perspektywę zmieniać, pokazywać, że granice mogą wyglądać zupełnie inaczej. Dlatego gdy chwilę przed otrzymaniem pozytywnego wyniku na H I V kończył pracę nad filmową biografią Caravaggio, był pod wrażeniem, jak włoski malarz już kilkaset lat temu bawił się tradycją. Jak portretował na przykład młodą dziewczynę zasypiającą na krześle z kilkoma naszyjnikami i karafką wody obok, a jego modelką była Anna Bianchini, całkiem znana i rozpoznawalna w Rzymie prostytutka, tutaj pozująca akurat jako Maria Magdalena na zlecenie pracownika Watykanu.
And so the people who saw these paintings in Rome would see a girl who they would probably actually have recognized on Piazza Navona, because the painting is up in a church round the corner. And this, of course, scandalized people. But yet at the same time, they realized there was a truth. I mean, what better subject for a Mary Magdalene than a, a, a real prostitute? Mm. And it's just what we, we lack. I wonder what would happen if I was to paint a prostitute who everyone knew about and put her up, you know, above the high altarpiece of Saint Paul's now. And I realized that Caravaggio's age was in many ways more open than ours was. For all our liberalism and everything, that is an extremely narrow-minded age. And if you were to just step out of this country into another culture, you would find that perhaps the culture we live in is as mad as the Ayatollah, for instance, <laughs> seems to us in, in Iran.
A kolejną rzeczą, którą Jarman mógł tutaj całkiem kochać, był pewien kawałek ironii, bo przez wieki Kościół całkiem skutecznie sprowadzał Marię Magdalenę do roli właśnie nawróconej grzesznicy, do roli tej, która sprzedawała ciało wszystkim, wstydziła się samej siebie i dopiero dzięki łasce Bożego Syna pozbyła się demonów przeszłości, łzami przemywając jeszcze na kolanach jego stopy. Problem polega na tym, że w biblijnej rzeczywistości Marii Magdalenie bliżej było raczej do trzynastej apostołki, a Nowy Testament niczego o jej cudzołóstwie nie mówił. Jedyny fragment jej historii to ten, że gdy spotkała Jezusa, opuściło ją siedem złych duchów. W pokrętny sposób Caravaggio dał więc zgorszonemu jego obrazem Kościołowi tylko to, co sam Kościół chciał, prostytutkę z ulicy, która przynajmniej przez jakiś czas mogła pracować zaraz obok świątyni z jej podobizną przy ołtarzu. I to chyba właśnie gdzieś tutaj mieści się cytat, z którego Jarman skorzystał w jednej ze swoich ostatnich książek. Tylko tępi i bezsilni artyści przesłaniają swoją sztukę szczerością. Sztuce potrzeba prawdy, a nie szczerości.
Cytat jest trochę enigmatyczny. Jego autor Kazimierz Malewicz rozpoczął nim manifesto w wyższości swoich czarnych kwadratów nad na przykład narodzinami Wenus, ale to też cytat, który, jak pewnie wszystkie, uzależnił się od kontekstu. A gdy po kolejnych wizytach w szpitalu coraz bardziej uświadamiasz sobie, że zaraz koniec, łatwo się domyślić, że prawda i szczerość mają ze sobą coraz mniej wspólnego. Bo szczere mogą wydawać się na przykład zdjęcia ze szpitala, reportaże o systemie, który w obliczu choroby nie jest w stanie wyrobić, ale czy wzbudzana przez nie litość jest komukolwiek do czegoś potrzebna? Czy jest prawdą, którą ktokolwiek tam na miejscu chciałby się podzielić?
I personally wouldn't go back or change anything that happened to me, including that night, whichever night it was that I actually got the virus. I wouldn't change it. I think that it was actually a good thing to happen to me. I just want to put the other side of the coin in for you, because it's too easy to play this game of sort of leper, you know, and it's ridiculous.
I Jarman, szukając swojego filmu o chorobie, swojego sposobu na przekazanie prawdy dalej, napotkał znowu ten sam problem. Bo jak niby opisać AIDS, skoro samo słowo AIDS nie brzmi jak AIDS w żadnym języku? Skoro jego osobiste doświadczenie może być tylko faktem o mnie, o tym, że ja jestem, faktem, z którym tak ciężko jednak zrobić coś więcej. Bo można niby tworzyć historie o innych, tak to się zazwyczaj robi w kinie, ale w nich z zaułka znowu niebezpiecznie wyłania się szczerość, zdominowana wzbudzaniem współczucia, czasami, żeby było bardziej oryginalnie, śmiechem przez łzy. Prawda musi być więc zarezerwowana dla filmu o sobie i poszukiwania Jarmana trwały pewnie trochę, ale wreszcie okazało się, że jest może inna droga, z której warto skorzystać. Że jeśli jest gdzieś jakaś nadzieja, to mimo wszystko w kolorze, trzeba było tylko całkowicie zmienić jego odcień.
You've made Edward the Second, you've now made Wittgenstein. What, what comes next?
Um, a film dedicated to Yves Klein, uh, a blank blue film.
What on earth do you mean by a blank blue film?
A blank blue film. I mean, a film with no images. I wanted to make a film about H I V, and everything was sentimental. And I had this great problem. I couldn't make a film about other people. I had to do it about myself. I really was, I felt that I had to make a, a self-portrait. But I thought this was a way of actually doing it with no images. You know, the virus, you can't see the virus.
In the pandemonium of image, I present you with the universal blue. Blue, an open door to soul, an infinite possibility becoming tangible.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Jarman trafił do kin filmem, który zaczynał się ostrzeżeniem przy głównym wejściu. Nie chodziło jednak o to, że niektórzy poczują się zgorszeni zdjęciami choroby, a inni z tego samego powodu zaczną mdleć na krzesłach. Uwaga dotyczyła tego, że Blue był tylko niebieskim przez siedemdziesiąt pięć minut. Że to nie żaden błąd systemu czy wadliwa kopia, w której zabrakło obrazu. Obraz był, po prostu ani razu się nie zmieniał.
Pokazywał tylko przenikającą niebieskość, którą wybrał Jarman, niebieskość Yvesa Kleina, który w końcówce lat pięćdziesiątych poza zdobyciem czarnego pasa w judo stał się kimś jakby kapłanem niebieskiego. Malował swoje niebieskie obrazy, wynajmował ocierające się niebieskim rozebrane modelki w galerii, a nawet przygotowywał specjalne niebieskie koktajle, które wręczał później na jednej ze swoich wystaw. I wystawą był po prostu pusty, pomalowany na biało pokój bez niczego, ale gdy wróciłeś do domu i zająłeś się toaletą, okazało się, że po koktajlu przez tydzień sikałeś na niebiesko. I z jednej strony siedemdziesiąt pięć minut skazywania widzów na patrzenie na po prostu kolor może brzmieć trochę jak dowcip niewiele wyższych lotów, ale dla Jarmana niebieski miał też całkiem osobiste znaczenie, bo choroba, która sprawiała, że czuł się coraz gorzej i musiał coraz częściej pojawiać się w szpitalu pod kroplówką, powoli zabierała mu wzrok. Wirus cytomegalii zaatakował jego siatkówkę i jedynymi sygnałami, które ta potrafiła jeszcze odczytywać, były niewyraźne odcienie niebieskiego. W pokrętny sposób Jarman mógł więc widzieć, że nie widzi, i tym właśnie jest Blue dla nas, filmem, który próbuje nauczyć patrzeć inną parą oczu, który zamyka w klaustrofobicznej przestrzeni bez wyjścia i przekazuje doświadczenie kogoś, dla kogo nie ma już ucieczki. Kogoś, kto może tylko czuć, dla kogo jedyny wybór to zamknąć oczy i nie widzieć niczego, albo otworzyć je i widzieć inne nic. A to tylko ułamek wszystkiego, bo tak samo jak na swoją ślepotę, Jarman próbował zwrócić uwagę na ślepotę innych. Bał się świata, w którym rzeczywistość zmieniała się w teatralne przedstawienie, w którym nawet chorzy na AIDS mieli rolę do odegrania, stając się narzędziem w rękach polityków i pierwszych stron gazet, więc jego niebieski ekran był też buntem przeciwko nim, przeciwko smutnym oczom umierających, przeciwko pustemu współczuciu, przeciwko dyskusji, która nigdy do niczego nie prowadzi, która służy tylko tym, którzy zasłaniając się obiektywnością, chcą sprowadzić ludzi do bycia niczym innym, jak nikogo nie interesującymi argumentami jednej lub drugiej strony.
I shall not win the battle against the virus, in spite of the slogans like living with AIDS. The virus was appropriated by the well, so we have to live with AIDS while they spread the quilt for the moths of Ithaca across the wine-dark sea. Awareness is heightened by this, but something else is lost. A sense of reality drowned in theater. Thinking blind, becoming blind.
Ale oczywiście byłoby sporym nadużyciem powiedzieć, że Blue pozwala dostrzegać niebieski tymi samymi oczami co Jarman. To całkowicie niemożliwe, tak samo jak wyczuwanie jego przeżyć, przeżywanie jego choroby. Jeśli już w tych siedemdziesięciu pięciu minutach czuć szczerą jak tylko się da potrzebę próby, potrzebę znalezienia wspólnego języka z tymi, którym ten język też nie wystarczy. I wiecie co? Chwilami chyba nawet się udaje, ale to tak samo jak z kimś, komu po długich wieczorach myślenia udało się rozwiązać jakiś nurtujący problem życia.
Nie sposób dokładnie powiedzieć, czym jest to rozwiązanie. A jeśli już szukać gdziekolwiek jakiejś wskazówki, to może w tym, co Jarman kiedyś napisał. Moje motto to milczenie jest złotem, ale kto z nas żyje w zgodzie ze swoimi przekonaniami? Wszyscy wiemy, że jesteśmy chodzącymi porażkami i to ta wiedza sprawia, że mimo wszystko staramy się dalej. Mój ojciec, który był całkiem podobny do mnie, przegrywał jakiś czas temu walkę z udarem. Nigdy nie widziałem go tak szczęśliwego. Po latach mógł wreszcie zrezygnować z roli oficera służb powietrznych. Pozbawiony mowy, właściwie wszelkich form komunikacji, tylko się uśmiechał.
How do you want us to remember you?
Well, I don't... I think it would be marvellous to evaporate. I wish I could take all my works <laughs> with me. <laughs> That's what I'd like to happen, to just disappear completely.